Część druga robienia kreacji ja pana zjadam. Dziękuję wszystkim, co się przenieśli. Właśnie włączam tłumacza. Mam już tuńczyka zrobionego, jakby tuńczyka, bo wiecie, to jest wszystko słodkie. Co ja byłam na trójce już tak. Rozłóż w dłoniach czarny, miękki cukierek do rozmiaru wskazanego w przewodniku rozmiarach nori na arkuszu. Dobra, wiem, o co chodzi, kumam. To jest to małe i ja mam to... Z tego ma być sushi? To jest przecież małe. Gdzie jest ten rozmiar jakiś? No dobra, widzę. Tutaj mam to rozłożyć. To jest mięciutkie i pachnie kolą. Najpierw muszę to sobie podnieść chwilę, żeby było mięciutkie. I jak już rozłożę, to do Was przyjdę. To ja tego nie rozłożę. To się bardzo strasznie klei. Jakby do rąk moich, a do tego się nie klei. To jest bardzo trudne do rozłożenia. Więc słuchajcie, sobie popróbuję. Ok, więc mam już to zrobione. Niech to chwilę wyschnie, bo dałam do tego trochę wody do moich palców, żeby się nie kleiło. Teraz muszę przetłumaczyć następny krok w instrukcji. Dobra, w miarę wiem. I trzeba dolać wody i to dodać do B, a to dodać do A, więc nalewam. Ok, mieszam. Ok, i ogólnie to czerwone jest takie o, kisielowe. A to niebieskie jest wodą. Dobra, przetłumaczyłam i wiem, co trzeba zrobić. Wziąć tą pipetkę. To małe coś, nie wiem, gdzie to jest ogólnie, ale jak ja to znajdę, to wam pokażę. I trzeba wziąć to pomarańczowe i dać do niebieskiego, bo wtedy powinno się zrobić jakieś, wiecie, takie... No po prostu, o, mam pipetkę, powinny się zrobić kuleczki, więc was trochę przechylę i zobaczcie. Dam wam tak. Tutaj biorę sobie w pipetkę. No niedużo mam, ale jest. I powinnam dać do tego. No wychodzą takie te, nie kuleczki. O, tu mi wyszła kuleczka i tak będę robiła. Okej, mam już zrobione. Zobaczcie, ile ich wyszło. Co to jest pomarańczowe ogólnie. No i teraz będzie trzeba poskładać to sushi. To nie będzie proste. Okej, mam już tłumacza włączonego, więc będziemy robić. Jezu, ten włos się mi się nie chce ułożyć.
To nie będzie proste. Jak zrobić ryż? Wielkość ryżu. Gdzieś na tym powinno być wszędzie ta wielkość. Kupię jakieś. O dobra, widzę. Wielkość ryżu jest tutaj. Okej. Pianka. Spróbuję trochę. Co to za to? Aż na początku było bardzo słodkie, ale teraz jest dobrze. Dobra. Smakuje. Smakuje, Gabisi. Okej, więc będę robiła ryż. Dobra, w miarę mam pierwszy kawałek. Idealne to nie jest, no ale wiecie, nieważne. A powinnam, ile mieć dużo tych kawałków, to mniejsze ja muszę robić. To prawie każde sushi będzie z ryżem. To bardzo mniejsze je muszę robić. O, coś takiego. Jak mój nosek. <laughs> Dobra, mam. Mam te dwie małe kuleczki. I dalej. Dobra. Przekrój jajko na pół i odwróć je. Sushi z jajkiem jest gotowe. Czy to wygląda jak jajko? Nie wiem. Muszę je jakoś nałożyć, ale to nie będzie łatwe. Kuleczka. Nikt nie widział. Muszę jakoś mały kawałeczek wziąć. Muszę tak, wiecie, ładnie położyć. To na pewno u mnie nie będzie wyglądało jak na obrazku. Z pewnością. No popatrzcie, jak to wygląda. No okej, niech będzie. Położymy na talerzyku. I tak samo trzeba zrobić sushi z tuńczykiem. Ej, dobra, zrobiłam jeszcze raz to sushi z jajkiem i wyszło o wiele ładniej. I teraz to sushi z tuńczykiem. Brzmi niedobrze, ale smaczne to może będzie. Może. Taką cienką warstwę nałożymy. I wygląda to o tak. Powiem szybko Wam tak, że testowanko będzie na jeszcze następnym filmie, bo oczywiście mój aparat wyzwala mi tylko 5 minut. Więc będzie jeszcze na